Sprawozdania z zakresu ochrony środowiska. Jakie są najważniejsze obowiązki sprawozdawcze firm? O tym będzie dzisiejsze nagranie. Dzień dobry, ja nazywam się Kinga Konopelko, jestem radcą prawnym i na co dzień współpracuję z marką Doradcy trzysta sześćdziesiąt pięć w sprawach z zakresu sprawozdawczości z ochrony środowiska. Jeżeli chodzi o pierwszy kwartał każdego roku, to jest to gorący okres sprawozdawczy. Na początku roku należy złożyć w przypadku niektórych firm nawet sześć różnych sprawozdań dotyczących ochrony środowiska. Dodatkowo niektóre firmy muszą złożyć sprawozdanie środowiskowe do G U S. Jeżeli chodzi o najważniejsze terminy, to jest to data koniec lutego, czyli dwudziestego ósmego bądź dwudziestego dziewiątego lutego, piętnastego marca oraz trzydziestego pierwszego marca. Pierwszym sprawozdaniem, który, które należy złożyć do końca lutego, jest sprawozdanie do Krajowej Bazy KOBiZE. Kogo dotyczy obowiązek? Obowiązek dotyczy podmiotów korzystających ze środowiska. W przypadku, gdy firma posiada pojazdy służbowe, klimatyzację bądź prowadzi procesy produkcyjne typu spawanie, cięcie, szlifowanie bądź inne procesy powodujące emisję substancji do powietrza, wówczas powinna złożyć sprawozdanie do KOBiZE. Kolejnym sprawozdaniem jest sprawozdanie do bazy danych sprawozdań, również termin to koniec lutego. Obowiązek złożenia tego rodzaju sprawozdania dotyczy podmiotów wykorzystujących czynnik chłodniczy. Przykładowo są to firmy serwisowe, hurtownie, dystrybutorzy sprzedające czynniki chłodnicze, warsztaty samochodowe zajmujące się tak zwanym dobijaniem klimatyzacji w pojazdach bądź importujący lub producenci urządzeń zawierających czynnik chłodniczy. Kolejna ważna data to piętnastego marca. Do tego dnia należy złożyć sprawozdania w ramach systemu B D O. Pierwszym sprawozdaniem jest sprawozdanie o wytworzonych odpadach. Kogo dotyczy obowiązek? Przede wszystkim podmiotów wytwarzających odpady inne niż komunalne, które mają obowiązek zarejestrować się w tym zakresie w B D O. Przykładowo są to zakłady, fabryki, warsztaty samochodowe, cukiernie, piekarnie bądź też inne podmioty wytwarzające odpady. Jeżeli chodzi o drugi rodzaj sprawozdań w zakresie B D O, są to sprawozdania o produktach i opakowaniach, których termin również przypada na piętnastego marca. Kogo dotyczy obowiązek? Przede wszystkim podmiotów wprowadzających na polski rynek produkty w opakowaniach, jak również podmioty, które wprowadzają takie produkty jak opony, oleje, smary, akumulatory, baterie, sprzęt elektroniczny, elektryczny i pojazdy. Dodatkowo ustawa też wskazuje inne podmioty, które mają obowiązki sprawozdawcze w tym zakresie, jak na przykład eksportujących produkty bądź opakowania. Jeżeli chodzi o przykłady, to są to producenci produktów oferujący je w opakowaniach, importerzy produktów w opakowaniach, sklepy internetowe, cukiernie, piekarnie, gastronomia, czyli podmioty, które oferują produkty w opakowaniach na wynos, jak również sklepy oferujące torby z tworzywa sztucznego, czy też inne podmioty, których obowiązek wynika z przepisów.
piętnastego marca to jest też ważna data dla wszystkich firm, które wprowadzają na przykład produkty bądź produkty w opakowaniach i mają możliwość skorzystać z tak zwanej pomocy de minimis. W takim przypadku do piętnastego marca należy złożyć wniosek o pomoc de minimis, dzięki któremu będzie można zredukować zarówno opłaty produktowe, jak i opłaty na kampanie edukacyjne do zera. trzydziestego pierwszego marca to również ważna data w kontekście obowiązków sprawozdawczych. Wówczas bowiem należy złożyć sprawozdanie za korzystanie ze środowiska do Urzędu Marszałkowskiego. Takie sprawozdanie składają co do zasady wszystkie firmy, które składały również sprawozdanie do KOBiZE. Przypomnę, że ten obowiązek dotyczy podmiotów korzystających ze środowiska w następujący sposób. Posiadanie pojazdów służbowych, posiadanie klimatyzacji, prowadzenie procesów produkcyjnych, które powodują emisję do powietrza, to są sytuacje, które powodują, nakładają na firmę obowiązek realizacji i składania sprawozdań. Mam nadzieję, że pomogłam Państwu zrozumieć i poznać obowiązki sprawozdawcze firm w zakresie ochrony środowiska. Jeżeli potrzebowalibyście Państwo pomocy w tym zakresie, zachęcam do kontaktu z Biurem Obsługi Klienta marki Doradcy trzysta sześćdziesiąt pięć. Dziękuję za uwagę, do usłyszenia i do zobaczenia.